No siemka, dziś po prostu jest spotkanie na I T, polecam. Yy, więc tak. Mhm. <clears throat> Więc tak, czekamy. My, yy, ten jakaś typiera mnie zabiera, nie znam jej. Co ona chce ode mnie, nie wiem. Yy, nie znam jej. Dobra, zaczynamy. Tu jacyś... Yy, dobra, tu jakiś... Yy, tu jacyś... Yy, tu wszyscy czekają. Nie rozumiem ludzi tutaj. No, nie rozumiem i chyba będę musiała jeszcze czekać kilka minut, żeby mi dano, bo nie chcą mi dać. Spier... Ogólnie. Czemu ona omg? I o Jezu, ja nie nagrywam, ja się nawet nie skapnęłam. Więc tak. Zacznijmy od tego, że... Mhm. I pamiętajcie, że ja tu nie robię, żeby się popisać. Chodź na pool party, przejmujemy teren. Czerwone k... Ogólnie to ładnie bardzo wygląda. Mhm. Ej, bo ogólnie muzyka. Nie mam szkoda matki mocy.
Czekaj. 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 Na. Pool party, pool party. Koniec impry, koniec impry. No co jest? Ej, słuchajcie, bo jakieś tu przerwa. Ej, ale jaja, bo wyloguj się. Ej, bo... Ale ja, ja nie mogę. O Jezu, jeszcze... Ej, dobra, to jest coś niesamowitego, że zbanowano mnie. I dostałam bana, what the fuck? Ej, ja już nie mogę grać chyba w Roblox. Ej, poczekajcie, ja wejdę. I co? Aha, dobra, dzięki. Chyba mo... Mhm. I zbanowano mi konto, Jezus Maria, ej. To jest niesamowite. Jezus Maria, mój cel to był taki, żeby nie zbanować. I zbanowano mi konto na jeden dzień. Ale to wszystko tego, że go tylko mogę knupkę przyzywałam. Jakoś jak mnie ktoś przyzywa, to nie zgłaszam, tylko Jezusku, ej, dano mi ban na, na dwa dni. Na jeden dzień, Jezus Maria. I dobra, kończę, chyba dziś spotkanie nie będzie.
Coś, no myślę, jesteś.